Sandra Kubicka pokazała uroki macierzyństwa. Po tym może zostać jej ślad. Macierzyństwo to nie tylko nieprzespane noce, pieluchy i chwile pełne wzruszeń. Sandra Kubicka właśnie pokazała, że opieka nad maleństwem potrafi być też niebezpieczna. Modelka, która niedawno została mamą małego Leosia, podzieliła się na Instagramie efektami jednego z wieczornych rytuałów usypiania synka. Tym razem skończyło się ono nieco boleśnie. Wieczorem Sandra opublikowała zdjęcie z lodowym okładem przyłożonym do nosa, sugerując, że wydarzyło się coś, co wymaga szybkiej interwencji. Jak sama wyjaśniła, to właśnie mały Leoś, najpewniej niechcący, uderzył ją podczas przytulania i zasypiania. A jak tam u was wygląda usypianie bąbelka? Bo u mnie tak, mrożony okład, podpisała zdjęcie. Choć sytuacja mogła wyglądać niegroźnie, poranny efekt mówił sam za siebie, widoczne zadrapanie i wyraźne zaczerwienienie na nosie, a także opuchlizna. Kochane nasze bąbelki, skomentowała z przymrużeniem oka. Sandra Kubicka i Alek Baron. Ich małżeństwo nie przetrwało roku. Sandra Kubicka i ojciec jej dziecka, Aleksander Milwiw-Baron, jeszcze niedawno uznawani za wzór zgodnej pary w polskim showbiznesie. Teraz jednak przygotowują się do pierwszej rozprawy rozwodowej, która ma się odbyć po południu 29 maja. Ich związek rozpoczął się w 2021 roku. Po 3 latach znajomości 6 kwietnia 2024 roku Sandra Kubicka i Alek Baron stanęli na ślubnym kobiercu, wybierając na datę ceremonii szczególny dzień 50. rocznicę ślubu dziadków modelki. Zaledwie miesiąc później, w maju, powitali na świecie swojego syna, Leonarda, co wydawało się przypieczętowaniem ich rodzinnego szczęścia. Niestety, sielanka nie trwała długo. Już pod koniec 2024 roku pojawiły się doniesienia o problemach w małżeństwie. W grudniu Kubicka złożyła pozew rozwodowy, kończąc miesiące spekulacji.